Witamy serdecznie, Agnieszka Ziembińska, Edyta Wyrzymowska.
Dzień dobry.
No i dzisiaj o naszym rodzie, o naszej rodzinie, ale szeroko bardzo spojrzymy na rodzinę, również na tą, której już nie widzimy, a która jest w nas, czyli ród i, i drzewo genealogiczne.
Drzewo.
Jak pracujesz z drzewem genealogicznym? To jest piękne narzędzie też.
Mhm. Bardzo piękne jest. Tam to jest nasza mapa mm, tym, kim jesteśmy.
To nas stworzyło.
Odkodowuje, co nas stworzyło, tak. Czyli w czasie takiej sesji drzewa genealogicznego powracamy do korzeni, patrzymy, dowiadujemy się, to jest, ile tam było rodzeństwa u nas, u dziadków, pradziadków, prapradziadków, dokąd możemy. Potem sprawdzamy faktycznie, jaka była ilość rodzeństwa, więc czy były poronienia, czy też było dzieci oddane do adopcji, ponieważ jesteśmy połączeni ze wszystkimi, jesteśmy połączeni z członkami rodziny według kolei, znaczy wszystkie istoty w rodzinie są ważne. Te istoty, osoby, które są pominięte, wykluczone, następne osoby w rodzie będą niosły los tych osób.
Ale tutaj chciałam Ci zadać pytanie, jak sprawdzamy, bo wiele osób nie wie o tym.
To, to, to do ustawień. Dobrze.
To powiedz też, jak to robisz, że się dowiadujesz od rodu.
No, to testem, testem, testem ciała osoby, która do mnie przychodzi, lub jak jest grupa, lub też wahadłem.
Tak. Czyli z pola, wszystko wiedzącego.
Z pola. Wszystko z pola, wszystko wiedzącego. I jesteśmy połączeni według kolejności yy, narodzin. Czyli w tą kole-, kolejność narodzin wchodzą dzieci żywe, martwe, poronienia, aborcje, yy, martwe ciąże, dzieci oddane do adopcji. Dzieci, które przyjmujemy z adopcji, one nie wchodzą do drzewa.
Ale dzieci, yy, no,
Oddane do adopcji komuś, one wchodzą do drzewa. Są w naszym...
ale dzieci też nieuznane. Dzieci tak zwane, tak z bocznych, tak.
Z małżeństw te, też wchodzą dokładnie i, i, i w trakcie tego drzewa, to wszystkiego, to te, te różne tajemnice nam jakoś wychodzą na jaw różnymi szparkami, dziurkami.
Właśnie. To są... Właśnie. Tak.
W trakcie tych prac też modlę się do pola o pomoc i wsparcie, bo bez tego to może byłoby trudno.
Może tu warto wspomnieć, że te tajemnice mają największy też wpływ taki energetyczny. One najbardziej napierają jakby energetycznie, tak?
Wszystko, co jest tajemnicą, wpływa na nas. Ale chciałam powrócić do tego, że właśnie jesteśmy, jest taki magiczny kwadrat, że jedynki połączone są z czwórkami, siódemkami, dwójki z piątkami, ósemkami, trójki z szóstkami i dziewiątkami. Po narysowaniu takiego drzewa i sprawdzenia kolejności patrzymy, kto z kim jest połączony i czyj niesie los. Ja tam też robię odpięcia, odreagowania. Ym, I to pozwala uwolnić się. Na przykład był u mnie taki chłopak, który był skazany na Staro, staro kawalerstwo był połączony w rodzie z siedmioma osobami, czy tam sześcioma, które były starą panną, starym kawalerem i tak dalej. I to, jak to zobaczyliśmy, w ciągu roku poznał dziewczynę i ma dziecko w ogóle, czyli głębokie połączenie tego wszystkiego spowodowało odblokowanie.
Mhm.
Miałam też taką dziewczynę, która wyszła za mąż i zachorowała na wszystkie możliwe choroby. Jelita grubego, kolan. Zrobiliśmy projekt Cel, drzewo i na, nas-, na następnej sesji ona dowiedziała, pro-, pracując z drzewem, mówiąc różne rzeczy, prace domowe, które daje osobom, pole się po prostu uaktywnia i osoby dowiadują się różnych rzeczy, o których wcześniej nie wiedziały.
Mhm.
Różnych tajemnic. I dowiedziała się od kogoś, że prababcia czy babcia, już nie pamiętam, była numer dwa i w trakcie porodu umarła z drugim dzieckiem, a ona była numer dwa. Czyli biorąc ślub, czyli jak bierzemy ślub, no to też jest w większości przypadków, że rodzimy dzieci. Czyli w tym przypadku ona zaczęła chorować na wszystko, co możliwe, żeby tylko nie zajść w ciąży i nie urodzić dziecka, ponieważ to znaczyło śmierć dla mózgu.
Tak.
Tak? I dopiero przez odreagowanie, jak wypłakała ten ból, zaszła w ciążę.
Powtórka. Mhm. Tu należy wspomnieć, że może tak najprościej opowiada, mówiąc o tym, że jest to um, takie ostrzeżenie naszych przodków przed taką sytuacją, którą oni przeżyli, z którą sobie nie poradzili, tak?
Mhm. Tak, tak. Czyli mózg bierze te skróty, żebyśmy przetrwali. Nie zawsze te skróty nam służą.
Dokładnie, tym bardziej, że żyjemy też w innych czasach i to jest też ten element podstawowy.
Tak, dokładnie w innych czasach.
Nie ma wojny, jest inny byt, inne, inne tak, możliwości tutaj <laughs> życia bytowe.
Na przykład u osób, które nie mogą zajść w ciążę, jest tak, że mogą być w drzewie połączone z osobami, które albo straciły rodziców jako małe dzieci i są połączone z bólem małego dziecka i rozpaczą, lub z bólem i rozpaczą rodziców, którzy stracili dziecko.
Mhm.
Mamy to połączenia i nasz mózg mówi, o nie, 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 nic z tego, tak? Jeszcze innym przypadkiem jest, dlaczego mężczyźni nie, nie, nie mogą zapłodnić kobiety, że ich ojcowie byli bardzo okrutni, tyrani. I musimy pamiętać, że nasz mózg połączony jest też z naturą zwierzęcą, ze zwierzętami. W stadzie jest tylko wilków jeden samiec alfa.
Mhm.
Więc w tym przypadku jest ojciec, czyli tylko samiec alfa może się rozmnażać, czyli on ma zakaz, dostał do podświadomości, jeśli nie był uszanowany przez ojca, dostał do podświadomości informację, że ma zakaz rozmnażania się. I tutaj trzeba pracować w tym kierunku wybaczania i wzmacniania swojej męskości.
Mhm. Czyli generalnie jest to mm, praca z zmianą zapisów, a metody są takie właśnie intuicyjne, odczytywanie z pola, tak?
Zapisów, tak. Odczytywanie z pola.
I, i, i zazwyczaj praca z drzewem genealogicznym odbywa się na sesjach indywidualnych.
Na sesjach indywidualnych. W ogóle też jest coś takiego, że jak osoby do mnie przychodzą, to co mi się wydarza przed przyjściem tym, tym osobom, albo tym osobom, co się wydarza, Jest kluczowy, jest kluczem do ich sytuacji, życia, rozwiązania problemów.
Mhm, no wiem.
Trzeba być uważnym i z tego szczytywać. Na przykład wczoraj na ustawieniach też jedna, jedna dziewczyna miała mieć ustawienia, a inna zgasiła światło, czyli był, a światło jest symbolem ojca. Więc już wiemy, że tutaj było coś z, z brakiem ojca.
Mhm.
Już mamy trop. Cały czas tym wszystkim jesteśmy Sherlockami Holmesami.
Tak, i, i też pole nam pomaga w ten sposób, że te znaki się pojawiają.
Tak, ale jak dobrze poukładamy to wszystko, to naprawdę objawy się psychiczne, fizyczne się cofają.
No dobrze, to zapraszamy w takim razie, żeby zajrzeć w swoje drzewo de-, genealogiczne, yy, odkryć tajemnice i nie bać się tych tajemnic przede wszystkim, tylko z odwagą, bo narzędzia są, tak. zmieniamy, tak?
Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.